Radzyński Ośrodek Kultury zaprasza na wystawę Zainspirowani Hartwigiem. Jest to wystawa pokonkursowa z okazji jubileuszu osiemdziesięciopięciolecia powstania Lubelskiego Towarzystwa Fotograficznego imienia Edwarda Hartwiga w Lublinie. To kolejna wystawa prezentowana w przestrzeni miejskiej, której głównym założeniem jest promocja sztuki fotograficznej artystów związanych z Lubelszczyzną. Partnerami radzyńskiej edycji są Radzyński Ośrodek Kultury, Radzyński Klub Fotograficzny Klatka, Lubelskie Towarzystwo Fotograficzne, Centrum Kultury w Lublinie i Kazimierski Ośrodek Kultury, Promocji i Turystyki. Wystawę można oglądać na Radzyńskim Placu Wolności, Skwerze Podróżników. Wystawa pokonkursowa Zainspirowani Hartwigiem prezentuje dwadzieścia trzy prace, w tym trzy prace zwycięskie, dwie specjalnie wyróżnione oraz osiemnaście wyróżnionych. Przy organizowaniu konkursu kierowano się nie tylko uczczeniem osiemdziesiątej piątej rocznicy Lubelskiego Towarzystwa Fotograficznego, ale również zachęceniem wszystkich zainteresowanych do zapoznania się z różnorodnością prac patrona. Uczestnicy konkursu skonfrontowali się z twórczością Edwarda Hartwiga przy użyciu obecnych możliwości technologicznych. Jury zwracało szczególną uwagę na twórczą koncepcję uczestników konkursu, nie zaś na dosłowne naśladowanie patrona. Oczekiwania były skupione nie tylko na pejzażach czy portretach, ale także zdjęciach architektury oraz na fotografii street, industrialnej, teatralnej, tradycyjnej i cyfrowej, piktorialnej, kolorowej, jak i monochromatycznej. Podobnie jak Edward Hartwig eksperymentował w ciemni, tak i uczestnicy mogli pójść dalej niż odtwórcza fotografia rzeczywistości. Spektrum możliwości było nieograniczone. Prace, które możecie Państwo oglądać, zdecydowanie dowodzą tego, iż uczestnicy wykorzystali możliwości osobistej interpretacji tematu przy zastosowaniu i zaprezentowaniu nowych technologii. Konkurs nie mógłby się odbyć bez pomocy patronów głównych Sony Polska, marszałka województwa lubelskiego i prezydenta miasta Lublina. Nad utrzymaniem najwyższego poziomu konkursu czuwało jury, w skład którego wchodzili Lidia Popiel, Tomasz Sikora oraz Stefan Ciechan.